Piotr Leszczyński, Euromaster Gniedziejko. Piotrek, jesteśmy po waszym spotkaniu, trzecia kolejka. Drugie zwycięstwo, 7 punktów. Przede wszystkim gratulacje, bo dwie bramki i fantastyczne zawody zagrałeś dzisiaj.
Bardzo mi miło i dziękuję bardzo. Czy fantastyczne. Gram tak jak cała nasza drużyna, myślę, i tak jak pozostałe drużyny fantastyczne, gdyż chciałbym powiedzieć, że jest bardzo wysoki poziom, przynajmniej jak dla mnie. Gram tu pierwszy raz, mam okazję zagrać tutaj pierwszy raz i chciałem oczywiście z tego miejsca podziękować dla całej drużyny oraz naszego trenera, że tak powiem, że mogę tu grać, no i oczywiście naszym kochanym sponsorom. Czy zagrałem świetnie dzisiaj? Uważam, że na tyle, ile drużyna przeciwna pozwoliła na takim poziomie zagrałem.
Jasne, skoro już jesteśmy przy waszym trenerze, powiedzmy. Grzegorz powiedział, że w tym roku mierzycie w mistrzostwo.
Wiadomo, no, po to przyjechaliśmy tutaj i po to wystartowaliśmy, żeby zagrać o to oczywiście finał, o pierwsze miejsce. Czy się uda? Podkreślam, jest bardzo wysoki poziom, więc no nie wiem, czy nam się na pewno uda, ale na pewno będziemy o to walczyć.
Jasne, powiedz mi, ta twoja dzisiejsza gra to skutek tego, że Adrian, kolega z drużyny, dostał nagrodę, pozazdrościłeś i dzisiaj próbowałeś o to zawalczyć?
Nie, niczego nie zazdroszczę, to jest mój przyjaciel z podwórka, więc jeżeli on dostaje takie nagrody, to jest dla mnie tym bardziej fakt, jakaś mobilizacja, to muszę przyznać, ale jest mi miło z tego względu, że razem trenujemy na co dzień. To wychodzi tylko z tego, że no, to, co robimy na co dzień, pokazuje na boisku. A jeżeli mogę tak skromnie dodać, to dzisiaj jest tak duża publiczność, że może faktycznie dla niej zagrałem, a szczególnie dla jednej tam siedzącej osoby.
Super, to pozdrawiamy. Piotrek, jeszcze na koniec powiedz mi, gracie footbal na tak, gracie bardzo widowiskowo i zdobywacie bardzo dużo bramek.
Podkreślam, jak drużyna przeciwna pozwoli, tak gramy. A że faktycznie chcielibyśmy tutaj troszeczkę, jak to się mówi, zaczarować piłką, no jest publika, to tak między innymi i dla nich gramy. Czym ładniejsze bramki, tym większy aport.
To się zgadza. Piotrek, dziękuję Ci bardzo i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję ślicznie.